Dzień dobry, miłe panie. Dzisiaj odcinek, do którego zainspirowała mnie jedna pani, która zadała dosyć dziwne pytanie, ale na tyle było, można powiedzieć, fajne pytanie, że stwierdziłem, że nakręcę na ten temat odcinek. Mianowicie temat główny to są jajniki. Powiedzmy, to są oczywiście sztuczne jajeczka, takie do pokazania, ale chodzi mi tutaj w tym przypadku o jedną najważniejszą rzecz, żeby wam, wam uzmysłowić, co się dzieje w pewnej określonej sytuacji. Mianowicie, kiedy dochodzi do owulacji, powstaje yy, komórka jajowa z otaczającym płynem. No i ten płyn uwalnia się do otrzewnej, do zatoki Douglasa, do jej najgłębszego, najbardziej na dole położonego miejsca. No i teraz ta pacjentka zapytała się, no dobrze, mam mała, miałam torbielkę owulacyjną, czy w ogóle torbiel, która miała średnicę powiedzmy sobie, nie wiem, dwudziestu milimetrów i ten płyn, który się ze mnie wydostał, w jakim czasie on zniknie? I to jest w ogóle niesamowite pytanie, bo rzeczywiście bardzo często jest tak, że idziecie do lekarza, a on wam mówi, no była owulacja, czy w, w zatoce Douglasa jest jeszcze powiedzmy sobie, nie, nie wiem, dziesięć mililitrów płynu i wam tak do końca nie wiadomo, o co chodzi z tym płynem. Dlaczego jest ten płyn, co to jest Douglas? No jest Douglas to jest, tak jak już mówiłem w poprzednich odcinkach wielokrotnie, to jest takie najgłębsze miejsce u stojącej osoby, bo to jest bardzo ważna sprawa, że jak się stoi, to tylko jest w zakresie w zatoce Douglasa. Częściowo również na leżance też się ten płyn gromadzi. Wszystko zależy od grawitacji i pewnych warunków anatomicznych. No i teraz o co chodzi? Jeżeli powiedzmy sobie owulacja wystąpi przy osiemnastomilimetrowym pęcherzyku, który nigdy zasadniczo nie jest kształtu okrągłego, on jest bardziej zbliżony do jakiejś tam, można powiedzieć, yy, takiej owalnej jak gdyby struktury. No więc osiemnastomilimetrowy pęcherzyk, zgodnie z tym, co sobie wcześniej policzyłem, ma około trzy mililitry objętości, czyli około ponad trzy gramy i on jest w stanie zniknąć z tego zatoki Douglasa według mojej oceny w ciągu właściwie dwóch dni, czyli można było powiedzieć półtora mililitra na dzień. A dwudziestomilimetrowy pęcherzyk ma mniej więcej cztery przecinek dwa mililitra, czyli około cztery przecinek dwa, może trzy grama, ponieważ ten płyn nie jest czystą wodą, tylko jest bardziej gęstą treścią, czyli musi mieć trochę wyższą gęstość niż czysta woda. Jeżeli macie dwadzieścia trzy milimetry pęcherzyk i nagle on pęknie, on już ma sześć przecinek cztery mililitra. No to już jest zdecydowanie praktycznie ponad dwukrotnie więcej niż osiemnastomilimetrowy.
I on, myślę, będzie znikał w ciągu czterech pięciu dni, ten płyn cały. No już potem wchodzimy w zakresy torbieli. Torbiel na przykład, który ma trzy centymetry średnicy. No to już jest całkiem spora. No więc trzy centymetry ma mniej więcej objętość około czternastu mililitrów, około czternastu do piętnastu gramów. No i tutaj już będziemy mieli, można powiedzieć, do tygodnia czas absorpcji, czyli usunięcia tego, tej, tej substancji czynnej. trzydziestopienciomilimetrowa torbiel to już mamy tutaj dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy mililitry, dwadzieścia trzy, cztery gramy. cztery centymetry to już mamy trzydzieści cztery mililitry, no to już jest całkiem sporo. I taka, powiedzmy sobie, czterdziestomilimetrowa torbiel, ona będzie się już uwalniać mniej więcej, no już dobre dziesięć dni. Potem już mamy pięć centymetrów, no więc już mamy sześćdziesiąt pięć mililitrów, czyli całkiem sporo. No i tu już mamy niestety, możemy mieć nawet trzy tygodnie. Oczywiście czas absorpcji, czyli eliminacji tego płynu, wiąże się z jedną podstawową zasadą. Czy jest to zwykły płyn owulacyjny, czy również to jest płyn związany z jakimś zapaleniem. Bo może się tam tak zdarzyć, że macie zapalenie, ale również macie jakiś, można powiedzieć, czynnik zapalny. No i oczywiście, jeżeli tam jest jakaś ropa, czyli są leukocyty, no to ten okres zassania, można <laughs> powiedzieć kolokwialnie mówiąc, albo eliminacji tego płynu, no to już mogą być trzy cztery tygodnie. Czasami nawet dłużej, bo jeżeli człowiek cierpi na jakieś dodatkowe schorzenia pod tytułem niewydolność nerek, yy, zaburzenia, można powiedzieć, funkcjonowania serca, no to oczywiście te czasy będą zwielokrotnione. Ale oczywiście samo wskazanie, że tylko jest ten płyn w zatoce Douglasa, nie jest jednocześnie wskazaniem do tego, żeby robić od razu u każdej kobiety laparoskopię. Do tego wszystkiego trzeba wykonać badanie U S G, no i oczywiście badanie laboratoryjne i na podstawie tego można ocenić, czy ten wasz ostatecznie zgromadzony płyn usuwa się, eliminuje się w sposób samoistny, czy jest może zaczątkiem lub, lub skutkiem jakiejś choroby. Tym optymistycznym akcentem dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!